Serdecznie witam wszystkich kapitanów, moi drodzy, dzisiaj e, oglądamy kolejną reakcję na moim kanale i dzisiaj będziemy oglądać e, wyzwania szkolne. O, no nie, znowu będzie coś z zakochaniem, mi się wydaje. Mi się wydaje, że znowu nasz zombiaczek. Tutaj coś, co on tu, co on ogląda? O kurde, T N T tam jest na dole! Creeperowa babeczka. Ale o co tutaj tak naprawdę w ogóle chodzi, widzowie, bo mucha leci tutaj. Teraz pytanie, który z uczniów to narysował, tak? Bo to jest chyba praca od uczniów, nie? Więc tutaj to bardziej trzeba byłoby ocenić. Dobra. Matematyczna lekcja dzisiaj, dobra, czyli mamy lekcję matematyki i, i no tutaj niezbyt, niezbyt chętnie chyba uczniowie przystępują do rozwiązywania zadań matematycznych. Wy oczywiście zostawcie łapeczkę, zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, bo filmy są codziennie, prawie codziennie, no ostatnio trochę rzadziej z tego względu, że no są zmiany, będą zmiany w pokoju, ale to o wszystkim się dowiecie później, dobra. trzy plus trzy, no powiedziałby siedem, nie? Nie no, sześć, sześć. Jak trzy? Czekaj, to jest jakaś wyższa matematyka, jak on to zrobił, jak on to zrobił? trzy plus trzy? O! Nie no, dobrze, zostaw, dobrze! Dobrze było! Czemu on się tak myli? Nie no, było dobrze. <laughs> To jestem ja na matmie, dosłownie ja na każdym sprawdzianie z matmy to byłem ja. Yy, Okej, dobra, tu jest kolejność wyko- wykonywania działań. <laughs> dziewięć przez trzy to się równa trzy, sześć razy trzy, dziewięć. To jest na pewno dobra odpowiedź, nie ma opcji, że jest inna. Dobrze napisał. Napisał dziewięć, dobrze napisał. Jabłko plus jabłko, ee, dwa jabłka. Sad. Eee, nie, nie, źle robisz, to ci nic nie wyjdzie w ten sposób. Jak easy, no i co napiszesz? No nie mogę, ten dalej, ten dalej do zdjęć, ten dalej zdjęcia ogląda. O, dostał też zadanie, ciekawe czy rozwiąże. No nie rozwiąże, bo nie potrafi. Kurde, on też rysuje. Ja nie mogę, o co tutaj chodzi, oni rysują za jakieś obrazki. pięć do... O kurde, ciężkie. Ciężkie, ale on to umie, on zawsze jest, on to jest swagger, on to zawsze, on takie coś rozwiązuje na śniadanie, widzowie, on to potrafi. Kawka! Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi. To cappuccino niesłodzone będę pić, szekspirowski sznyt. A to te, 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 piętnaście tam było, to było łatwe! O kurde, ale ja mu się chyba pomylił coś. Zrobił? No, zrobił, pusta kartka, dobra, Enderman. Zobaczmy, pięć plus pięć plus pięć, piętnaście. Na kalkulatorze! O kurde, ale nie można tak, no właśnie. To przypał nauczyciela będzie. Show guards, show guards, pokażcie odpowiedzi. O nie! Jakie trzydzieści sześć? Dobra, on co? Dobrze ma, dobrze ma, dobrze ma. Nice. No nie, no jak zero? No przecież to nie było tam zero, tylko miało być dwa chyba, albo dwa jabłka. On rozwiązał tam te najcięższe zadanie. piętnaście minus... O kurde. A zombiak co to?
Szóstka. Szóstka! Szóstka od razu, widzowie. I łapeczka i subskrypcja. Nie, tam, tamten za, zasłużył na szóstkę, mi się wydaje. Dobra. Kolejna lekcja. Ciekawe, czy dzisiaj znowu matma, czy dzisiaj będzie rysowane na przykład coś na tablicy. Zobaczmy. Jak go? Co teraz w C S a tam? Stary. Fortnite'a! Fortnite'a na lekcji! No nie, no nie wierzę. Ja go niestety... Water, co to jest? Battleflip Challenge. O kurde, niezłe, niezłe na głowie. Ej, ale to była szklanka, nie, nie szklanka, tylko plastikowa butelka to była. Co to miało być, kurde? Kurde, Wix Kanada, o Jezu, ała. Ała, to troszkę mogło zaboleć, prawda, prawda? Okej. Dobra, no i teraz co dalej, co dalej, okej, a więc zamykamy laptopa, lecimy. Today we'll play Death Run, Death Run, Death, Death Run, Creeper first. Dawaj, Creeper pierwszy. Okej. Okej, okej, okej. Co tutaj się będzie działo? Dobra, więc skok, skok. Run. O kurde! Biegnij! Biegnij, biegnij przed... Biegnij przed siebie do drzewa. Drzewo. Co ty robisz? Czemu on naokoło idzie? Czemu on naokoło? Bomba wybuchła, okej, no... No niezbyt pozytywnie to wygląda. A! Uważaj, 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 uważaj! Uważaj! Okej. Czyli po prostu nie zdał, okej, rozumiem. Czyli po prostu nie zdał, nie zdał, dostał pałę, tak? Ale niezasłużona jedynka, bo... No nie dało się tam nic zrobić moim zdaniem. To było ciężkie, dobra. Eee, szkieleton. Na lewo. Na lewo, do drzewa, albo z drzewa, albo na drzewo. Nie. Uj. Uj, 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 uj. Nie! To jest najgorsze, co możesz zrobić. Tak cię w końcu trafi ta bomba. Trafi cię ta bomba. No, no właśnie, no i co teraz? I co teraz? Co, co teraz? On nie potrafi... Ała! Ej, ej, ała. Dobra, Creeper. Pigman. Pigman. Zobaczmy. Ja w ogóle mam wrażenie, że już to kiedyś widziałem, ale nie wiem. Dobra. E, Pigman. Pigman e, na drzewo. Na drzewo. No masz strzałkę, macie strzałkę. Czemu nie korzystacie? No brawo, pierwszy. Pierwszy, który skorzystał ze strzałki. No i nie dało się tak wcześniej? Czemu każdy tak nie zrobił? Tylko on jest mądry. Tylko on tak naprawdę potrafi logicznie myśleć. Zobacz. No. Tylko on potrafi logicznie myśleć. No zobacz, no. No zobacz, widzu, no. Tylko on jest w stanie to wymyślić, no. No i to jest prawdziwy człowiek, Polak, rodak, który potrafi używać mózgu. Na kaktusach skacze, przecież to boli.
Mi tutaj coś nie gra, przecież kaktusy bolą, widzowie. Ojej. W odpowiedniej chwili trzeba. Teraz. Dobrze. Ała, ale że tak wsiusiuka? Wither Skeleton, dobra. No nie, no on se poleci, on poleci nad, nie? No, fajnie, fajnie. Fajnie, że umiesz latać, fajnie, że nauczyłeś nas latać, nie? Fajnie, że nam pokazałeś, jak się lata, fajnie, dzięki. Fajnie, że nam, no, no, dobra, to jest tak zwany cheater i co? Eee, równi i równiejsi, równi i równiejsi, nie? O, to widzisz, on nie ma żadnego problemu z przejściem tego parkura, ale to jest problem w tym, że... No, to jest oszust. My, ja się pod tym nie podpisuję. To jest oszust. On to oszukał i tak nie powinno być. Zbanować tego gracza na zawsze w naszej grze. Nie chcemy z takimi ludźmi spędzać czasu. Woda, no i co teraz? I co teraz? I co teraz? I co teraz? No? No? A? I co? I co? I co zrobisz? Ja uważam... Nie, no nie, no przecież to są jakieś jaja, no. No nie da się tak zrobić. Finish. Jako jedyny przeszedł. Ja się tak nie bawię, widzowie. No łapeczkę zostawcie, ale kurde, to jest akurat nieuczciwe. Nieuczciwe, że to się tak zakończyło, bo, bo wiecie, o co chodzi, tak nie można zrobić. Nie da się tak, dobra. Ponownie nasz Maciek nauczyciel, a tu z telefonami. Weź im te telefony, człowieku. Weź im te telefony. Ucho mnie swędzi. Weź te telefony. Weź te telefony, co ty robisz? Oni se jaja z ciebie robią. Weź te telefony. Ale iPhone, iPhone X. Wszyscy mają iPhone'a tam. Okej. Piszemy coś na tablicy. jeden minus jeden. zero. Proste. Easy. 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 Big Man help. No jak? No błagam. Jakie? No jaja se robi z ciebie. No nie, no nie, no i on to pójdzie i to napisze i dostanie jedynkę. <laughs> Wszyscy mają bekę z niego, teraz jemu będzie smutno. No, tak jest, ale ja tak też kiedyś miałem taki przypał, nie? Że źle napisałem i każdy się śmiał. Nie jest to za kolorowe. Dawaj coś cięższego. Fitness. O! Będziecie tankować, tank, tankować te bicepsy. O kurde. O Jezus. Ja już widzę tą sztangę tam. sto kilo. To się nie skończy dobrze. sto kilo to waży... Ee, Pudzian. Albo gruba świnia. O. Taka solidna świnia, nie? Ze wsi. O kurde. Jak on to... Ale że stówką? To jest niemożliwe. Dobra. To jest takie oszustwo. Przecież on jest najsłabszym potworem. Niemożliwe, żeby on też... Ile tam? pięćset, tak? I na łapę to robi. Aha, bo on już tego urósł. Fajnie. Z pewnością to się tak... Z pewnością w prawdziwym życiu to tak wygląda. Że się macha i, i on też będzie chciał i sobie połamie nogi. Albo tam ręce, cokolwiek. On tego nie weźmie nawet, kurde. Wziął to?
Jak to jest możliwe, że on to wziął? Jak to jest? Jak to jest w ogóle, widzowie? Złapałem laga. Złapałem laga, jak to jest w ogóle możliwe, że on to tam wziął? Kurde, ale czemu tutaj tylko muzyka gra, kurde, nie jest w ogóle... Nie ma dźwięków jak zawsze! Czemu się tak zrobiło? Jezus, nie! Co tu się dzieje? To World Record, widzę, to na tym World Recordzie musimy zakończyć, widzowie, bo tutaj się dźwięki po prostu nie działają, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Ogólnie jestem mega w szoku, że, że, że takie rzeczy powstają. Mi się to bardzo dobrze ogląda. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, to wtedy na pewno będziecie na bieżąco. A ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, mordeczki. Mm, elo.